Zbrodnia i cisza.
Monika Bielawska przyszła na świat 4 marca 1993 roku w Legnicy, niewielkim mieście o cieniu przemian i powoli kurczącej się industrialnej świetności. Była dzieckiem młodych rodziców, Magdaleny, wtedy miała 18 lat, i Roberta, wtedy miał 21 lat, którzy pochodzili z prostych warstw społecznych. Ich życie toczyło się na granicy stabilności finansowej i emocjonalnej niepewności, charakterystycznej dla polskiej prowincji lat 90. Rodzina mieszkała w dwupokoleniowym domu w centrum Legnicy. Dom ten, stary i przytłaczający ciężarem historii, symbolizował równocześnie silne więzi i narastające konflikty. Babcia Julka i dziadek Zygmunt z jednej strony zapewniali Monice opiekę i względną stabilizację, z drugiej natomiast byli świadkami narastających napięć między rodzicami dziewczynki. Robert Bielawski, ojciec Moniki, opisywany był przez bliskich jako człowiek o trudnym charakterze, impulsywny, często agresywny, z tendencją do manipulacji. Jego relacje z Magdaleną były nacechowane brakiem szacunku i emocjonalnym wycofaniem. W kontaktach z córką, wedle relacji rodziny oraz świadków, przejawiał postawę chłodną, momentami wręcz wrogą. Babcia Julka z rozpaczą wspominała: robił co chciał, dziewczynka była dla niego ciężarem. Często ją szczypał, bił, powtarzał, że chce ją sprzedać, bo kosztuje go pieniądze i spokój. Te słowa odbiły się echem w dokumentach śledczych i stały się punktem wyjścia dla dalszych działań wymiaru sprawiedliwości. Magdalena Bielawska, matka Moniki, była osobą niezwykle emocjonalną, często przytłoczoną sytuacją i niezdolną do skutecznej obrony swoich interesów i córki. Była zależna od męża zarówno psychicznie, jak i materialnie, co potęgowało jej bezradność. Żyjąc w cieniu mężczyzny o trudnym charakterze, Magdalena nie potrafiła stworzyć Monice bezpiecznego środowiska. Paradoksalnie to właśnie w babci i dziadku Monika znajdowała zakątek ciepła i opieki. Oprócz typowych dla miejsca i czasu problemów ekonomicznych, rodzina borykała się z izolacją, brakiem wsparcia instytucji oraz ograniczonym dostępem do pomocy psychologicznej czy socjalnej. W społeczeństwie lokalnym temat przemocy domowej czy zaniedbań wobec dzieci był tematem tabu. Do dziś tego typu sprawy rozgrywały się za zamkniętymi drzwiami. Monika jako dziecko niespełna półtoraroczne nie mogła sama komunikować swoich emocji, jednak zeznania świadków, a także reakcje najbliższych pokazują, że żyła w atmosferze zagrożenia i niepewności. W okresie poprzedzającym zniknięcie była często wycofana, płaczliwa, jakby wyczuwając napięcia między swoimi opiekunami.
Miejsce i okoliczności zaginięcia. Legnica w latach 90. to miasto, które na pierwszy rzut oka wydawało się spokojne, lecz pod powierzchnią kryło wiele napięć społecznych. Miasto położone na Dolnym Śląsku było świadkiem transformacji ustrojowej, której ceny płacili zwykli mieszkańcy. Stare kamienice remontowane z trudem, życie na skraju ubóstwa i rosnące poczucie bezsilności tworzyły specyficzny klimatyczny pejzaż. Rodzina Bielawskich mieszkała na jednym z osiedli w centrum Legnicy, miasta liczącego wówczas około 100 tysięcy mieszkańców. Osiedle to było domem dla ludzi o zróżnicowanym statusie społecznym, choć przeważali tam pracownicy fizyczni, osoby zatrudnione w lokalnych zakładach przemysłowych oraz bezrobotni borykający się z trudnościami ekonomicznymi, typowymi dla okresu transformacji ustrojowej w Polsce. System opieki społecznej w Legnicy w latach 90. był w fazie rozwoju i adaptacji do nowych realiów. Choć funkcjonowały instytucje takie jak Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej czy Domy Pomocy Społecznej, to jednak ich zasoby i możliwości były ograniczone. Wiele potrzebujących rodzin nie otrzymywało adekwatnej pomocy, a problem przemocy domowej oraz zaniedbań często pozostawał poza oficjalną kontrolą. W społeczeństwie lokalnym brakowało wówczas wystarczających mechanizmów zgłaszania i interwencji, a także świadomości społecznej na temat problemów patologii rodzinnych. Zgłoszenia dotyczące przemocy czy trudności w rodzinach trafiały do systemu rzadko i często pozostawały nierozwiązane. W efekcie wiele rodzin zmagających się z problemami socjalnymi i emocjonalnymi funkcjonowało w izolacji, nie mając odpowiedniego wsparcia instytucji. Taki kontekst społeczno-ekonomiczny oraz niedoskonałości systemu opieki społecznej w Legnicy lat 90. znacząco wpływały na sytuację rodzin podobnych do Bielawskich, co w połączeniu z zaniedbaniami i brakiem interwencji sprzyjało tragediom takim jak zaginięcie Moniki. 16 lipca 1994 roku, dzień, w którym Monika zniknęła bez śladu, był ciepłym, pogodnym dniem letnim. Rodzina planowała wizytę u lekarza na osiedlu, skąd miały zostać wykupione lekarstwa w pobliskiej aptece. Okolica apteki była miejscem ruchliwym, jednak rozproszone, co ułatwiało potencjalne anonimowe działania osób trzecich. Przypadki zaginięć dzieci w tej części miasta nie były częste, ale jeśli się zdarzały, budziły wielkie emocje i mobilizowały społeczność lokalną. W ciągu ostatniej dekady w regionie zarejestrowano kilka spraw związanych z porwaniami i przemocą, były to jednak raczej wyjątki niż reguła. Brak publicznie dostępnych rejestrów i długotrwałe milczenie władz na temat zaginięć dzieci tworzyły atmosferę tajemnicy i niepokoju.
Poranek w Legnicy, 16 lipca 1994 roku, rozpoczął się jak wiele innych letnich dni tego miasta. Monika była wyraźnie przeziębiona, płaczliwa, blada, gorączkowała. W domu Bielawskich panował niepokój. Babcia wraz z mamą, Magdaleną, od rana próbowały obniżyć dziewczynce temperaturę, skraplając jej czoło wodą. Ojciec, Robert, niespodziewanie zaczął się krzątać po mieszkaniu. Zdaniem babci wyglądał na zniecierpliwionego, poddenerwowanego. Około godziny 10 Julia, babcia Moniki, wraz z Magdaleną przygotowywały się do wizyty w przychodni. Dziewczynka była już ubrana, gotowa do wyjścia. Do domu wszedł Robert. Przyszedł bez ostrzeżenia, wcześniej nie interesował się córką. Opowiadała później babcia. Wziął do ręki plastikową torbę, do której wrzucił parę ubrań i paszport. Nic nie mówił, nie pytał, zachowywał się, jakby odgrywał jakieś przedstawienie dla nas. Około godziny 10:30 trójka dorosłych i dziecko udali się pieszo do przychodni rejonowej na ulicy Skarbowej. W poczekalni Robert opuścił rodzinę, tłumacząc się pilną sprawą. Wrócił po pół godziny, tuż przed wejściem Moniki do gabinetu lekarskiego. Po konsultacji lekarskiej około 11:00 cała grupa udała się do apteki tuż przy miejskim rynku. Idąc przez zatłoczoną ulicę, Robert prowadził wózek z Moniką. Zgodnie z relacjami babci i matki, krok miał nerwowy, niecierpliwy, kilkakrotnie zerkał za siebie. Kiedy dotarli do apteki, Julia i Magdalena udały się do środka po leki. Wyszłam na dosłownie 5 minut i zabrałam paragon, wspominała babcia. Przed apteką, według ich słów, zostawili Roberta samego z Moniką. W tym czasie wokół apteki kręciło się kilkanaście osób. Był ruch. Dzień targowy przyciągał ludzi z różnych dzielnic. Około 11:15 po wyjściu z apteki Julia zorientowała się, że ani Roberta, ani Moniki już nie ma. Świadkowie. Kobiety stojące na przystanku naprzeciwko widziały mężczyznę z dzieckiem w wózku ruszającego szybkim krokiem w stronę ulicy NMP, potem przesiadającego się do niebieskiego poloneza, trzymał dziecko sztywno, nerwowo rozglądał się na boki. Zgłoszenie tego faktu znalazło się w aktach policyjnych, jednak nie udało się nigdy potwierdzić dokładnej rejestracji pojazdu ani tożsamości kierowcy. Około 12:00 babcia i matka zaalarmowały rodzinę. Zaczęły przeszukiwać okolice, pytać sąsiadów, pracowników pobliskich sklepów. Nikt nie widział Roberta wracającego do mieszkania. Dom był pusty. W pokoju Roberta brakowało walizki, zniknął jego paszport i część ubrań.
Gdy o 15 nie pojawił się w domu, a dziewczynki nie było nigdzie w pobliżu, Magdalena udała się na komisariat. Funkcjonariusz dyżurny natychmiast rozpoczął czynności rozpoznawcze. Zebrał pierwsze zeznania i rozpoczął alarmowanie patroli. Przesłuchania świadków były prowadzone przez następne dni. Do najważniejszych należały wypowiedzi ekspedientki z kiosku przy aptece. Widziałam mężczyznę z plakatu. Patrzył, jakby zastanawiał się, gdzie jest samochód. Trzymał dziecko pod pachą. Dziewczynka nie płakała, była jakby oniemiała. Kilkanaście dni po zaginięciu zgłosił się również mężczyzna pracujący jako kierowca lokalnego przewoźnika. Twierdził, że zawiózł podobnego mężczyznę z małym dzieckiem na dworzec PKP. Jednak monitoring dworcowy z lat 90. był bardzo ograniczony, nie udało się potwierdzić tej wersji. Eksperci policyjni w toku śledztwa ustalili, że działanie Roberta miało charakter zaplanowany, wykonany z zimną krwią. Jak mówił jeden z nich, Andrzej B., weteran Wydziału Kryminalnego, taki czyn wymaga determinacji i zachowania zimnej krwi. To nie był przypadek ani impuls emocji. Robert robił wszystko metodycznie, odciął rodzinę od dziecka, zmylił najbliższych. W chwili zaginięcia Monika miała 16 miesięcy, była dzieckiem zależnym od dorosłych, niezdolnym do samoobrony czy świadomego planowania czegokolwiek. Zeznania rodziny i osób bliskich jasno pokazują, że Monika przez całe swoje krótkie życie wychowywała się w atmosferze ciągłego napięcia i poczucia zagrożenia. Największą ostoją dawała jej babcia, Julia, a także matka, choć ta była osobą podatną na manipulację partnera, zaniedbaną emocjonalnie i społecznie samotną. Według analiz biegłych psychologów i psychologów dziecięcych, trauma, której doświadczała Monika, przemoc fizyczna i psychiczna, niechęć ojca, brak stabilności, wywoływała u niej objawy chronicznego lęku, zaburzenia przywiązania i wycofania. Dziecko według relacji panicznie reagowało na dotyk ojca, unikało z nim kontaktu wzrokowego, płakało w jego obecności. W ocenie psychologa śledczego, doktora habilitowanego Marka Wojciechowskiego, takie objawy są typowe dla wczesnodziecięcej traumy wewnątrzrodzinnej. Ojciec Moniki, Robert, był przez ekspertów wielokrotnie badany pod kątem osobowości oraz skłonności do działań przemocowych. W wywiadach środowiskowych wskazywano na osobę impulsywną, nieszczególnie inteligentną, ale wyrachowaną i skłonną do manipulacji. Nie utrzymywał długo jednego miejsca pracy, wciąż szukał łatwego zarobku, parał się handlem złotem na bazarze, nie wykazywał zaangażowania ani w życie rodzinne, ani w wychowanie córki. Jego stosunek do dziecka był wyraźnie roszczeniowy i oziębły. Eksperci wskazują tu cechy typowe dla osobowości dyssocjalnej: brak empatii, niski poziom kontroli impulsów, niezdolność do okazywania ciepła. Psycholog policyjny, cytowany przez Radio Z, mówił: Robert traktował dziecko jak balast. W zeznaniach przewijał się pragmatyzm.
Była dla niego przeszkodą, którą należało usunąć, sprzedać, wykorzystać materialnie. W zachowaniu Roberta widzimy szereg cech typowych dla psychopatów rodzinnych. Nienawiść do partnerki przenosi się na dziecko, które staje się kozłem ofiarnym. Wypowiedzi ekspertów i policji. Śledztwem przez lata kierował zespół kryminalnych z Legnicy. Zbigniew Prokop, były funkcjonariusz, podkreślał rolę uporu babci Julii w prowadzeniu sprawy. Bez niej tej sprawy by nie było. To ona naciskała na policję, żądała kolejnych działań. Matka dziewczynki po zaginięciu poddała się szybko presji Roberta. To babcia wielokrotnie szukała wnuczki na własną rękę, przeszukiwała domy dziecka, interweniowała w mediach, nagłaśniała sprawę na łamach gazet i programów telewizyjnych. To również ona oddolnie weryfikowała różne tropy, w tym informacje o rzekomych adopcjach dzieci podobnych do Moniki w innych regionach Polski. Niestety wszystkie ślady urywały się po kilku dniach. Przez lata pojawiały się nowe tropy, w tym doniesienia o dziewczynce adoptowanej przez rodzinę z USA, jednak badania DNA prowadzone na zlecenie międzynarodowych grup poszukiwawczych wykluczyły pokrewieństwo z matką Moniki. Eksperci zadawali pytania o możliwy udział osób trzecich, pomocników, którzy mogli pomóc przepisać dziecko lub zorganizować fikcyjne papiery tożsamości. Analiza alternatywnych scenariuszy. Ojciec sprzedał dziecko to wersja, która zdobyła największe poparcie śledczych i została potwierdzona w wyroku sądowym. Robert przez lata mówił o sprzedaży córki różnym osobom, raz rodzinie z Wrocławia, raz znajomym z Austrii, innym razem wspominał o handlu ludźmi na pograniczu polsko-czeskim. Policji nigdy nie udało się zweryfikować żadnej z tych wersji do końca, choć biorąc pod uwagę kontekst społeczny lat 90., takie transakcje wydawały się możliwe. Ojciec zabił dziecko. W pierwszych latach po zaginięciu także ten wariant był badany. Robert dwukrotnie przyznał podczas przesłuchań, że udusił dziecko, a następnie zakopał jego ciało w rowie na obrzeżach Legnicy lub w Czechach. Przeszukiwano wyznaczone miejsca, korzystano z psów tropiących, jednak nie znaleziono żadnych śladów mogących potwierdzić tę wersję. Wersję tę przyjęto jako mało prawdopodobną, przede wszystkim z powodu kompletnie niespójnych zeznań Roberta oraz braku realnych dowodów materialnych. Udział osób trzecich, adopcja zagraniczna. Ślady prowadzące do rzekomej adopcji pojawiały się wielokrotnie, w tym głośny przypadek Kelly z USA, który jednak został wykluczony w 2000 roku po badaniach genetycznych. Eksperci są jednak zgodni, biorąc pod uwagę trudności proceduralne w latach 90., Możliwe było nieoficjalne przekazanie dziecka pod nową tożsamością. Teoria ta nigdy nie otrzymała ostatecznego potwierdzenia, ale nie została całkowicie odrzucona. Głosy rodziny i społeczności. Do dzisiaj matka Moniki wyraża nadzieję, że jej córka żyje. Nigdy nie uwierzyła w śmierć dziecka. Babcia Julia zmarła, nie dowiedziawszy się, co stało się z wnuczką, całe życie przeznaczyła na poszukiwania. Rodzina przez lata żyła w cieniu oskarżeń, społecznego ostracyzmu i rozpaczliwej nienawiści do Roberta. Ojciec Moniki został ostatecznie skazany w 2009 roku na 15 lat więzienia za uprowadzenie i sprzedaż dziecka. Wyrok uprawomocnił się po jego ekstradycji z Austrii, karę odbywa od 2013 roku. W żadnym z przesłuchań nie przyznał się, co naprawdę stało się z dziewczynką. Wszystkie fakty wskazują jednak, że to on jest sprawcą tragedii. Główne tezy ekspertów. Zmienność wersji, brak empatii, wyrachowanie i gotowość do drastycznych posunięć to cechy Roberta jako sprawcy. Przypadek Moniki to przykład, jak patologiczny układ rodzinny prowadzi do tragedii. Słabość systemu społecznego i policji lat 90., brak procedur, narzędzi, wsparcia rodzinnego była sprzyjająca dla działań takich jak te Roberta. Sprawa do dziś jest przestrogą i apelem do organów opieki społecznej i rodzin. Po zniknięciu Moniki Bielawskiej rozpoczęła się jedna z najbardziej intensywnych akcji poszukiwawczych w historii Legnicy. Jako pierwsi w działania zaangażowali się bliscy dziewczynki, matka, Magdalena oraz dziadkowie. Julia, babcia Moniki, nieprzerwanie przez lata przeszukiwała okolice miasta, sprawdzała domy dziecka, rozsyłała listy, dzwoniła do redakcji i organizacji zajmujących się osobami zaginionymi. Nie mogłam spać. Szukałam Monisi każdej nocy. Przeglądałam plakaty, chodziłam po domach dziecka, opowiadała po latach Julię dziennikarzom. Z czasem do działań przyłączyła się cała społeczność Legnicy, liczne grono wolontariuszy, a także organizacje pomocowe, np. Zaginieni Cała Polska. Po nagłośnieniu sprawy w mediach plakaty ze zdjęciem Moniki pojawiały się w całym kraju, a nawet wysyłano je do Europy Zachodniej. Poszukiwacze tropili każdą wskazówkę. Każda informacja o dziecku podobnym do Moniki była skrupulatnie sprawdzana. Zespół policyjny intensywnie przeczesywał miasto, okoliczne lasy, w tym szczególnie Lasek Złotoryjski, okolice rzek i dworców. Śledczy sprawdzali wyjazdy zagraniczne, współpracowali z Interpolem i austriacką policją. Przeszukano miejsca wskazane przez Roberta jako domniemane miejsce pobytu nabywców dziecka, żaden trop nie znalazł potwierdzenia. W działaniach nieoceniona okazała się także rola wolontariuszy, takich jak Natalia Brandt, którzy przez lata nie poddawali się i mimo upływu czasu nie przestawali szukać dziewczynki. To między innymi dzięki ich determinacji możliwe były późniejsze akcje społecznościowe, łączenie rodzin przez internet, a nawet współpraca z zagranicznymi organizacjami poszukiwawczymi.
Materiał dowodowy. Zebrane przez prokuraturę materiały od początku wskazywały na ojca dziecka jako głównego sprawcę. Robert wielokrotnie w obecności żony, dziadków i znajomych powtarzał, że trzeba sprzedać tego bachora, przynajmniej dolary będą, oraz inne, równie dosadne stwierdzenia. Śledczy zdobyli zeznania bliskich o przemocy, jakiej dopuszczał się wobec córki, szczypanie, bicie, wyzywanie, demonstracyjna niechęć. Fakt wpisania Moniki do paszportu Roberta na kilka miesięcy przed zaginięciem uznano za świadome przygotowanie gruntu pod możliwy wywóz. Śledczy sprawdzili także wersję przekazaną przez Roberta. Mężczyzna kilkukrotnie twardo zaprzeczał, by zabił własne dziecko, ale przedstawiał coraz inne, sprzeczne relacje o sprzedaży Moniki do rodziny z Polski, Czech lub Austrii. Wersje te nigdy nie zostały potwierdzone w kontakcie z organizacjami adopcyjnymi czy zagranicznymi służbami. Przeszukania okolicznych terenów leśnych nie przyniosły efektów. Nie odnaleziono ani ciała, ani śladów dziewczynki czy wózka. Największe nadzieje przyniósł, i tak je rozwiał, przypadek 27-letniej Kelly z USA. Jej podobieństwo do progresywnego zdjęcia Moniki, testy DNA i szerokie zaangażowanie mediów skończyły się konkluzją. Kelly nie jest zaginioną Moniką. Rekonstrukcja wydarzeń według śledczych. Śledczy, m.in. zespół Komendy Miejskiej Policji w Legnicy, zgodnie uznali, że zaginięcie Moniki było efektem starannie zaplanowanej akcji Roberta. Stał za tym fatalny splot okoliczności. Wyrachowany ojciec korzystający z nieuwagi rodziny, brak ciał, śladów czy potwierdzenia w rejestrach adopcyjnych. Sąd Okręgowy w Legnicy w orzeczeniu napisał: analiza zachowania oskarżonego, jego wypowiedzi sprzed 16 lipca 1994 roku wskazują w sposób niebudzący wątpliwości, iż działanie jego było zaplanowane i przemyślane. Sprzedaż własnego dziecka jest czynem haniebnym, a Robert nie okazał żadnej skruchy. Wersja śledczych, po analizie wszystkich tropów, brzmi: Robert uprowadził córkę, najprawdopodobniej przekazał, odpłatnie lub nie, osobom trzecim, być może z zamiarem wywiezienia za granicę. Bez ciała i jednoznacznych dowodów los dziewczynki pozostaje nieznany. Skutki psychologiczne, kontekst społeczny. Rodzina Moniki przez dziesiątki lat żyła w cieniu tragedii. Matka do dziś nie może pogodzić się z faktem zaginięcia i ewentualnej śmierci córki. Dopiero wtedy zrozumiałam, że jak krzyczał „sprzedam tego bachora”, nie żartował. Boże, nigdy sobie tego nie daruję, płakała podczas publicznego procesu. Do końca miała nadzieję, że dziecko żyje i kiedyś się odnajdzie.
Babcia Julia poświęciła resztę swojego życia na poszukiwanie wnuczki. Zajmowała się jej losem każdego dnia, kontaktowała się z mediami, detektywami, szukała wszelkich możliwych śladów. Niestety, umarła ze świadomością, że nie poznała prawdy o losie Moniki. Dziadek Zygmunt zmarł niedługo po kilku zawałach. Nie wytrzymał ciężaru samotności i rozpaczy. Sprawa Moniki Bielawskiej pozostawia trwały ślad również w pamięci Legnicy. Powtarza się w mediach jako przestroga, zarówno dla służb socjalnych i opiekuńczych, jak i dla rodzin, by nie ignorować wczesnych sygnałów rodzinnej patologii oraz przemocy. Dla kolejnych pokoleń policjantów, psychologów, pedagogów to studium przypadku o skutkach zaniedbania i nieumiejętności wychwytywania subtelnych sygnałów rodzinnych dramatów.